Hej, cześć. Witajcie w drugiej części przygód z ładowaniem prostownikiem BNS 12/6, 12 V, 6 A. Za mną już są w sumie dwa testy na różnych nastawach na zakresie 45 Ah, czyli drugi guziczek czerwony od góry po prawej. Porównanie na wykresach, co z tego wynikło i jakieś ewentualne wnioski będą prawdopodobnie dopiero w części trzeciej. Teraz jeszcze prześledzę sobie ładowanie na najmocniejszym zakresie, tutaj oznaczonym 60 Ah, na akumulatorze 72 Ah, takim moim mocniejszym, głębokiego rozładowania. W każdym razie no, ma troszkę tutaj lepsze warunki, bo temperatura niska, okolice 10 stopni albo i nawet mniej. Tutaj w czasie tego ładowania wystąpiły jednak pewnego rodzaju problemy. Pewne symptomy były już widoczne w części pierwszej, chociaż nie wszystko tam pokazałem, ale były takie momenty, kiedy sprzęt przestał mi po prostu ładować. Wskazówka amperomierza spadała do zera, nie wiadomo z jakiego powodu. No tutaj się okaże, jaki to był powód, ale sytuacja opanowana, wszystko gra. Na razie pokażę, jak to wyglądało na prawdziwych instrumentach w czasie ładowania.
No i tak sobie testy już trwają. Robię drugie podejście za sugestią Tomasza Bisa, który bardziej siedzi w tych prostownikach. Porównam charakterystykę ładowania tak jak przewidział kiedyś producent i potem porównam to do tego, co ja tutaj zmienię. Czyli zmienię te progi przełączenia z ładowania, można powiedzieć, zasadniczego, tego mocnego, na wyrównawcze, podtrzymujące. BNS-ik sobie działa, niecałe 4 ampery, może 3,5 jest na wyświetlaczu tutaj z tej pozycji, ja tak widzę. No, to by się zgadzało z grubsza. Jest już 14,5 V. Chyba jeszcze jest w tej fazie ładowania, powiedzmy, mocnego. Temperatura około 10 stopni i na razie tylko o tym tutaj chciałem wspomnieć. A to dlatego, że przystosowałem do ładowania, czyli rozładowałem kolejnego pacjenta. Wyszło o bardzo mało, 27 Ah przy prądzie 25 A w tej temperaturze, jak mówiłem, około 10 stopni. No a jest to już ten znany Rombat, który moje różne testy ładowania przechodził. Po rozładowaniu no gęstość ma dość dobrą, dużą, wysoką. No, z uwagi na temperaturę to może jest to dodatkowo większa. 1,24. No to tutaj nie będzie dużych problemów z ładowaniem. Także gęstość w nowo przygotowanym akumulatorze znana, a właśnie w międzyczasie BNS-ik zmienił tryb ładowania z większego na mniejszy prąd. Przeanalizowanie dwóch ładowań, a szczególnie może tego, pozwoli mi dobrać względnie optymalnie te nastawy przełączenia, żeby nie było zbytnich oscylacji, po pierwsze, a po drugie, no, żeby to ładowanie też było w miarę szybkie w tej fazie zasadniczej. No i dobra, teraz test taki, powiedzmy, najważniejszy.
BNS-ik sobie ładuje pełną mocą, chociaż ma dość dobrze, bo w 10 stopniach, więc łatwo oddać to ciepło do otoczenia. Ładuję rozładowanego Rombata. On już trochę traci pojemności, no ale ma trochę zimno, więc troszkę mu też daruję. Gęstość około 1,24. Tuż, tuż, tuż wchodzi na zielone pole. Tak to wygląda na samej ładowarce. 7 amperów praktycznie prawie. No może nie całe, ale to z dokładnością do tego miernika. Górny guziczek wciśnięty, czyli 60 amperogodzin według właśnie wyboru programu. Odstawiam go gdzieś tam sobie na boczek, niech ładuje. No i coś przerwało to ładowanie. Przegrzewa się? Ciekawe, czy za chwilę wróci. Może to jakiś bezpiecznik, zaraz zobaczymy. Coś popstrykałem tymi przełącznikami, nie wiem, czy tam się coś nie zacina. Ładuję dalej. Chodzi tutaj o to właśnie. O, jak sobie tak poprzełączamy. Zresztą na szybko można zobaczyć. Dolny guziczek w tej konfiguracji około 2 ampery. Jeden z drugim wyświetlaczem się zgadzają. Na 34 amperogodzinach to jest 4 z kawałkiem. Na 405 jest 6. I na 60 amperogodzinach 7 z kawałkiem. A, niecałe, około 7. Dobra, nic się nie wyłącza, jest okolice 7 amperów, 13 V. Moc ładowania około 90 W, to co wchodzi do akumulatora. No i czujnik temperatury jest włożony nad transformator. Tutaj ta środkowa pozycja, 21 stopni, czyli wewnątrz. Ustawiłem kalibrację tak po środku, między trybem fabrycznym a moim takim pierwszym testowym. Zobaczę, czy tutaj będzie pojawiać się jakaś oscylacja w czasie przejścia z ładowania tego głównego na podtrzymanie, czy nie. Myślę, że na tym można na razie zaprzestać. Zobaczymy, co będzie po iluś tam godzinach ładowania. No to zrobię sobie jeszcze jeden mały przegląd, jak to przebiega to ładowanie pełną mocą dużego akumulatora, czyli powoli, powoli zbliża się już godzina ładowania. Ponad 5 Ah władowane, mocą około 80 W w tej chwili. No tak na dobrą sprawę to fajna sprawa, bo ładuję na zakresie maksymalnym opisanym jako 60 Ah. No i leci prąd 6 amperów praktycznie. Bardzo, bardzo blisko wartości 1/10 C. C z przycisku, a nie C, którą naprawdę ładuję, bo ładuję 72. Zerkam na gęstość.
Raczej nic nie urosło jeszcze, ale to mało czasu. Niecałe 6 amperów. Tak mniej więcej się tutaj ustawia. To samo jest na rejestratorze. No więc chyba ten wskaźnik amperomierz przez ten czas, przez tą godzinkę praktycznie już, a wcześniej też ładował nieco, więc chyba się wstępnie rozgrzał. Chyba mogę już go termicznie sprawdzić, jak to wygląda. To dobrze, to sobie jeszcze poglądam termicznie. W tej chwili tutaj już mi czujnik ostygł, ale było 40 stopni na czujniku DS18B20, który położyłem w środku na transformatorze na tym prostowniczku. Minęła właśnie godzina przy ładowaniu pełną mocą na zakresie 60 Ah. Ciągle płynie prąd 6 A, czyli tak bardzo fajnie w okolicach 0,1 C, chociaż ładuje 72, no ale to jest dobrany prąd do zakresu prostownika, nie do ładowanego akumulatora. No i tak to wygląda termicznie. Tuż po zdjęciu górnej obudowy, co tu się może grzać? Czujnik wskazywał nad transformatorem 40 stopni, ale jak podejrzę w środku, uzwojenie wtórne się najbardziej grzeje. Troszkę jeszcze przekracza 100 stopni. Tuż po zdjęciu blachy było 105. Więc ta obudowa troszeczkę zatrzymuje ciepła, a po zdjęciu jest chłodniej. Tak to wygląda, okolice 100 stopni. Z drugiej strony tak samo. Strona wtórna się bardziej nagrzewa. Elektronika. Też widać ciepłe ścieżki. Bardziej się grzeją na tle otoczenia. Korpus tutaj, te blachy transformatora, tak około 60 stopni powiedzmy. Czy diody się jakoś grzeją? Czy one będą widoczne na radiatorze? Jako specjalnie się tutaj nie rzucają w oczy. Coś na dole jest ciepłego, chyba przekaźnik. Chyba przekaźnik, ale czy on już pracuje? Jeszcze chyba nie. Jeszcze chyba nie. Znaczy on cały czas jest podłączony do prądu. Moment przełączenia na ładowanie mniejszym prądem, jeszcze to napięcie jest zbyt niskie. Tak to wygląda z innego lewego boku, od strony elektroniki, od góry. Z przodu. Z przodu nic się nie dzieje. No może lekko światełko. Sieć jest cieplejsza na tle otoczenia oraz no na środku amperomierza też coś się grzeje. To zapewne rezystor bocznikowy.
Co z drugiej strony? Pod klapeczką przełączników praktycznie nic się nie grzeje. Chociaż z góry coś widać, ale to jest raczej ciepło przechodzące z radiatora. Właśnie tam, gdzie chłodzi diody od tyłu. Tam jest dość ciepło, ponad 60 stopni, ale co to jest na 60 stopni? No, zbyt długo pewnie by nie utrzymał palca przy tych diodach, przy tym radiatorze. A tak szczerze powiedziawszy, po kilku minutach, tak 5 około, to już widać, że w tej temperaturze otoczenia 10 stopni no, oddaje to ciepło szybciej niż w obudowie i ma się lepiej przez to taki prostowniczek. Tutaj ciągle trzyma 100 stopni. Nic wielkiego, nic niepokojącego tutaj się nie dzieje. Także pełna moc w tych warunkach zupełnie nie przeszkadza temu prostownikowi.
No i taka sobie sytuacja. 8 godzin, prawie że 10 amperogodzin władowane i nic nie płynie, to znaczy jest akumulator rozładowywany. A to oznacza, że tu nic się nie dzieje. Właśnie coś tu przełączałem nad przełącznikami. Nie ma światełka, nie ma sieci. Czyżby nie było zasilania? Coś się stało, przegrzał się biedak? Tutaj też się wiele nie zmieniło. No i dobra, termicznie tutaj nic się nie dzieje, jest wszystko w zasadzie chłodne. A sprzęcik nie działa. Pewnie tutaj jest sobie taki bezpiecznik termiczny i on zadziałał i nie powrócił do świata żywych. No bo transformator jako tako nie wygląda źle. Także ja tutaj otepnę sobie ten prostownik od ładowania, od rejestratora. O właśnie, żeby będzie widać jakie zmiany prądu. O, kliknęło, prąd przestaje płynąć. Na razie rejestrator zostawiam, bo jeszcze nie wiem, czy będę kontynuował, czy będzie nowy wykres. No już wiem. Tu sobie nawet wylutowałem winowajcę. Bezpiecznik termiczny A101, taki ma tutaj symbol. Po prostu już przestał przewodzić. Coś mi wcześniej okresowo brzęczało w tym prostowniku. Nawet wcale nie był ciepły, na zimno. Myślałem, że to jakiś rezonans blaszek albo coś. Nawet się wyłączył mi tutaj ze dwa razy. Ale gdzieś tam po włączeniu, ponownym przełączeniu guziczkami, nawet tymi z przodu uruszyła. Pewnie to było coś z tym związane, że te styki w tym bimetalu już się wypracowały. Także trzeba to wymienić.
No to chyba sukces. Udało mi się namierzyć winowajcę termika. Założyłem taki na 5 amperów, 105 stopni, 250 V.
Już sobie tutaj siedzi, włożony w szczelinę. Swoją drogą chyba go w innym miejscu trzeba usadowić, ale póki co zobaczę, czy to działa, bo tutaj gdzieś tam do gniazdka tyk. Na razie pobiera prostownik z akumulatora na rejestratorze 80 mA. Jest. Włączony do gniazdka. Okolice 6 A. No dobra, nawet nie wiem, jak to wygląda na wykresie, bo to taka szybka akcja w tak zwanym międzyczasie. Kontynuacja zapisu. Rejestrator nie krzyczy. Nie wiem, czy widać, ale światełko tutaj świeci. Oraz amperomierz też jest wychylony i górny zacisk. Górny przycisk jest włączony, ja go zaraz zamykam. Był zimny, więc tutaj nic się nie wydarzyło dawno. No jakiś czas temu musiał się wyłączyć. No i sobie działa i szczerze powiedziawszy, po założeniu obudowy, ale jeszcze przed skręceniem on troszkę buczy. Lekko, ale tak jak transformator na obciążeniu. No być może, że rezonuje ta obudowa. Bez obudowy było cichutko. No i leci sobie ładowanko. Okolice 6 amperów. Jeszcze pełną mocą, więc tutaj wcześniej zapewne tej charakterystyki jeszcze nie dałoby się zobaczyć tego przełączenia w doładowanie. No ale co to 10 amperogodzin z no niecałych 30 wyładowanych. Z małą przerwą robię kontynuację.
No i sobie nadal działa, nadal ładuje. Zakres 60 Ah wybrany, prąd tutaj według tego wskazówkowego amperomierza trochę poniżej chyba 1 ampera, gdzieś tak między połówką a jednym, powiedzmy. Także po naprawie, po wymianie bezpiecznika termicznego, ładnych parę godzin już sobie działa. W tej chwili już wysyca. Prąd malutki. A tak to wygląda na rejestratorze. 16,7 V. No prąd właśnie około 0,7, 0,75 A. Zbliża się 22 godzina, tylko że to jest godzina na liczniku, można powiedzieć. To była taka akcja, że mniej więcej w 6 godzinie, jak sprawdziłem, to właśnie to urządzenie nie działało i od około 4 godzin właśnie taka przerwa z powodu awarii tego bezpiecznika termicznego była. To trzeba by za 4 godziny odliczyć, czyli około 18 godzin mniej więcej w tej chwili, bo tak naprawdę się ładuje. 34 Ah władowane. Tak to wygląda na areometrze. No w zasadzie 1,28 już jest. Z tym, że to jest właśnie w okolicach 10 stopni. Tak na dobrą sprawę w dużym przybliżeniu to jeszcze jedną kreseczkę pasuje doładować.
No i pewnie ostatni podgląd, bo to już się widzę, wiele nie zmienia.
Napięcie na poziomie 16,7, prąd na poziomie 0,60, 0,70, tak mniej więcej. Minęło 32 godziny tutaj na liczniku, z tym, że jak przeglądałem sobie już ten wykres, przynajmniej częściowy, to 4 godziny z tego było przerwy na awarię, więc 28 godzin ładowania w temperaturze około 10 stopni. Sama ładowarka w środku, tutaj już według tego termometra włożonego pod górną obudowę 18 stopni, więc już tyle co nagrzewa się, można powiedzieć, z jałowej pracy. A jaki efekt w postaci gęstości? 1,30. No to jak dla tej temperatury to jest chyba dość. Nie ma co więcej męczyć. Prawie 42 amperogodziny władowane, więc jest więcej niż wcześniej wyładowane. Można przyjąć, że to dobry znak. No i tak to wygląda na wyświetlaczu jeszcze. Niecały 1 amper na najmocniejszym zakresie. Także test zaliczony.